Codziennie mamy obsługę psa, sprzątamy, karmimy, spacer jakiś może być.
Przewodnicy, nawet jak mają wolną sobotę, niedzielę czy dzień wolny wypadający w tygodniu, również przyjeżdżają doglądać swojego zwierzęcia. Odpowiadają za niego.
Przychodzę na daną godzinę służby, pies zostaje wypuszczony na tak zwane wybieganie, idziemy na odprawę, wyjeżdżamy w patrol i patrolujemy. Głównie, głównie patrolowanie odbywa się w jakichś parkach, na terenach, gdzie jest zieleń. Spędzamy praktycznie cały czas na nogach we dwóch. Radiowóz służy tylko i wyłącznie do przemieszczania, czyli jak mamy zleconą interwencję.
Przeważnie osiem godzin jestem w służbie, patroluję, zajmuję się psem i później mam w tych ośmiu godzinach godzinę przeznaczoną na obsługę psa. Jest czesany, karmiony i tak dalej. Czasami poświęcam na tę godzinę, czasami dłużej.
W przypadku dłuższej absencji przewodnika w służbie, spowodowanej na przykład urlopem, czy wyjazdem, czy pobytem w szpitalu, pies jest oddawany pod opiekę innego przewodnika, który w tym czasie wykonuje za niego czynności porządkowe, karmi tego psa, opiekuje się nim tak jak swoim.
Staramy się psa trenować jak najczęściej. Jeden dzień szkoleniowy na dwa tygodnie przysługuje przewodnikowi, wtedy pracuję już bezpośrednio z psem.
Dni poświęcone tylko typowo szkoleniowe, gdzie wykonujemy już tam powiedzmy posłuszeństwo, układamy sobie ślady i robimy agresję.
Psy trzymane są w kojcach na terenie jednostek, jednak bardzo wielu przewodników decyduje się zabrać psa ze sobą. Oczywiście pies jest przewodnikowi oddawany tylko wtedy, kiedy zostaną spełnione przez niego określone warunki. Ma teren, wybieg, odpowiedni kojec do przetrzymywania właściwego tego psa.
Za kilka miesięcy chciałbym zabrać pieska do swojego domu i tam opiekować się już nim bezpośrednio. Też między innymi po to, żeby ta więź między nami była jeszcze silniejsza.
Przewodnicy dbają o dobrobyt psa, więcej czasu poświęcają, czasu wolnego swojego, na przebywanie z czworonogiem. Pies jest y, zapatrzony w człowieka, jest lojalny i na pewno zdecydowanie odwdzięczy się miłością przewodnikowi, który poświęca mu dużo czasu.